Cześć dziewczyny! Dzisiaj pokażę Wam, jak używać suchego szamponu do włosów. Jest to fajna nowość, kupiłam ją w Londynie podczas moich ostatnich wakacji tam. Ten jest akurat Big and Bouncy X X L Volume. Fajnie, przyjemnie pachnie, bo są takie, które śmierdzą po prostu chemią, natomiast ten... Mogłabyś?
Tak, tak, potwierdzam. Bardzo przyjemny zapach.
Naprawdę fajnie pachnie. Nie wiem, jaki to zapach, ale, ale jest tutaj butan, izobutan, propan, <laughs> alkohol, denat.
Winogronko. Denat nawet jest.
No, okej. Więc tak. Bierzemy włosy, rozpuszczamy. I teraz z odległości około trzydziestu centymetrów psikamy sobie u nasady włosów. Następnym krokiem, widzicie, jest taka biała mgiełka. Następny krok, bierzemy szczotkę. Najlepiej, gdyby to była duża szczotka, bo wtedy objętość włosów też będzie większa. Ja niestety tutaj mam tylko taką, bo warunki są survivalowe. I teraz opuszczamy głowę i krok po kroku wyczesujemy ten proszek z włosów. Raz za razem, raz za razem. Żeby upewnić się, że nasze włosy na pewno stracą cały ten nieprzyjemny łój, prawda? Kiedy wszystko jest już wyczesane, możemy wrócić do modelowania włosów i zrobić na już czystych jakąś fajną fryzurkę. Ja na przykład ostatnio lubię samurajską kiteczkę. Jeśli macie ochotę, to yy, powiedzcie mi swoje sugestie, czy było fajnie, czego jeszcze potrzebujecie. <laughs> Szerujcie, followujcie, lajkujcie. Pa!
Robicie.